Serdecznie zapraszamy w imieniu moim i całej drużyny wszystkich kibiców, żeby nas wspierali, pomogli nam w tym ważnym dla nas meczu, żeby powalczyć o 3 punkty.
To będzie mecz o 6 punktów już. No musimy zachować ten odstęp punktowy <laughs> między nami a Łęczną.
Może gdzieś tam przy dobrym rezultacie może nam dać dużo oddechu i na te ostatnie mecze dać nam dużo, dużo gdzieś tam dobrej energii. Myślę, że na tym trzeba się skupić, żeby przede wszystkim z Łęczną bardzo dobrze zagrać.